Top trzy znaki zodiaku, które zawsze mają finansowe zabezpieczenie. Dowiedz się, kto najlepiej dba o swoją przyszłość finansową. Miejsce trzecie zajmuje byk. Byki doskonale zarządzają swoimi zasobami. Każdą większą decyzję finansową analizują skrupulatnie, unikając impulsywnych zakupów. Dzięki wytrwałości i zdolnościom organizacyjnym budują stabilne podstawy finansowe. Byk to prawdziwy ekspert od oszczędzania. Miejsce drugie zajmuje koziorożec. Koziorożce łączą ciężką pracę z mądrym zarządzaniem pieniędzmi. Inwestują w rozwój umiejętności, co przynosi im długoterminowe korzyści. Ich motto? Ciężka praca dziś, spokojna przyszłość jutro. To mistrzowie planowania finansowego. Miejsce pierwsze zajmuje panna. Panny analizują każdy wydatek i opracowują szczegółowe budżety. Często dywersyfikują dochody, unikać kryzysów finansowych. Ich zdolność do rozwiązywania problemów sprawia, że zawsze mają coś na czarną godzinę. A jak jest z tobą? Czy twoje podejście do finansów przypomina jedną z tych gwiazd astrologicznego nieba? Daj znać w komentarzu, czy twoje oszczędności są równie imponujące, co byka, koziorożca czy panny.